Szczęść Boże! Witajcie w Duchowym Espresso. Dzisiaj posłuchajcie historii zatytułowanej Książę i owce. Pewien królewicz stracił swoje królestwo. Ratując się ucieczką, postanowił zwrócić się do Kubiłaj Chana, władcy wielu królestw. Z pewnością Kubiłaj uczyni mnie pierwszym ministrem. Na pewno da mi we władanie jakiś kraj. Myślał i przekonany o słuszności swego pomysłu wybrał się w drogę. Kiedy jednak nie ma się niczego, każda podróż staje się wiecznością, każda wędrówka trudem. Wędrowiec dotarł do bram królewskiego pałacu w postrzępionym ubraniu, z twarzą spaloną słońcem, bez znaku elegancji i surowymi manierami. Bezlitośni strażnicy pałacu nie pozwolili mu wejść. Dlatego królewicz musiał znaleźć dla siebie przyzwoite szaty oraz kogoś wpływowego, kto pomógłby mu stanąć przed imperatorem. Po wielu staraniach zdołał wzbudzić litość w starym urzędniku dworskim, który znał jego ojca. Dzięki niemu w końcu uzyskał zgodę na audiencję i mógł przedstawić chanowi swoją prośbę w nadziei, że uzyska jakieś poważne stanowisko w jednej z prowincji. W odpowiedzi władca rzekł: Przekażę ci 100 owiec, idź na góry Merkitów i paś dobrze moje stado. Królewicz wpadł w złość, ale jej nie okazał, bo przecież inaczej zachować się nie mógł. Posłuchał i udał się na zbocza gór, aby zacząć życie pasterza. Początkowo wszystko układało się dobrze, ale wkrótce owce zaczęły chorować i jedna po drugiej wyzdychały. Wówczas królewicz wrócił do chana, aby opowiedzieć o powierzonym mu stadzie. Choroba owiec pojawiła się oczywiście nie z mojej winy, wyjaśnił zdecydowanie. Kubiłaj Chan powierzył mu kolejne stado, tym razem 50 owiec. Niedoświadczony pasterz ponownie zaprowadził je w góry, lecz w krótkim czasie jedna owca po drugiej pospadały ze skał do rwącego potoku, a królewicz musiał wrócić do władcy, by zdać relację o tym, co się wydarzyło. Kubiłaj był cierpliwy i nie rozzłościł się. Dał mu 20 nowych owiec. Pewnej nocy jednak wataha wilków przedarła się przez ogrodzenie i pozagryzała biedne zwierzęta. Królewicz zebrał się na odwagę i poszedł do władcy, aby błagać go o wydanie kolejnych owiec. Mądry chan tym razem dał królewiczowi tylko 10 zwierząt. Wcześniejsze nieszczęścia nauczyły jednak królewicza pasterza ostrożności i uwagi. Potrafił tak dobrze bronić stada, tak go doglądać i tak prowadzić, że w ciągu 4 lat z 10 owiec zrobiło się ich 10 tysięcy. Wówczas królewicz wrócił do imperatora z ogromną satysfakcją, aby opowiedzieć mu o swoim sukcesie. Dobrze, powiedział wówczas Kubiłaj Chan. Oto mój dekret. Twojemu panowaniu powierzam Tebrystan. Idź i bądź dobrym zarządcą. Na co królewicz odpowiedział: dziękuję. A dlaczego nie uszanowałeś mojej godności od pierwszej chwili, kiedy do ciebie przybyłem? Ponieważ wówczas mieszkańcy Tebrystanu straciłby życie tak samo, jak pierwsze stado owiec. Niesamowita mądrość króla, niesamowita mądrość władcy, który dla nas jest Panem Bogiem. To jest uosobienie Pana Boga. Pana Boga, który nigdy nie traci nadziei w nas. Który zawsze nas ufa, zawsze nas kocha. Pomimo, że może często gdzieś i zawiedliśmy Jego zaufanie, to zawsze daje nam kolejną szansę. Nie bój się zaufać Panu Bogu. Nawet jeżeli narażone twoje życie jest na wiele porażek, to Pan Bóg pokłada w tobie nadzieję. Może nawet jeżeli ty sam straciłeś już w siebie nadzieję, to On w ciebie nigdy nie traci nadziei. Bo taki jest Pan Bóg. On ciągle ufa, On ciągle ciebie kocha i za każdym razem daje ci kolejną szansę. Dobrego wieczoru. Szczęść Boże.